Cześć!
Cześć!
Tu Irek i Ala, czyli projekt Co Mówi Pies, który ma na celu uczenie o psiej komunikacji, rozwiązywanie psich problemów i generalnie powodowanie, żeby psom i ludziom żyło się coraz lepiej poprzez właśnie coraz lepsze wzajemne zrozumienie.
Dzisiaj temat, dlaczego pies się tarza. Na pewno, jeżeli masz psa, no to twój pies chociaż raz w życiu <laughs> się wytarzał, tak?
Wytarzał się.
Tarzał się.
<laughs>
Jakby tego nie nazwać, no bo oczywiście mogą być różne powody, tak? I różne cele tarzania się.
Tak, tarzania się.
Takim jednym z podstawowych celów tak naprawdę tarzania się, no to może być zebranie na siebie tego zapachu, który gdzieś tam pies znalazł, tak? Niestety no, psy potrafią się wytarzać na przykład w odchodach, co nie jest nigdy dla nas przyjemne, albo w jakiejś padlinie, tak?
Albo w padlinie, tak.
I wtedy, no wiadomo, zazwyczaj jesteśmy temu przeciwni, nie? Chcemy to przerywać i chociaż nie jest to dobre, no to kompletnie nie ma się co dziwić, także chcemy psu, mimo że jest to jego naturalna <laughs> potrzeba, zablokować tą możliwość, no bo później wiadomo, jest dużo sprzątania i mycia psa i do samochodu jeszcze, no nie jest, tak, nie jest to przyjemnie.
Jak się nie dziwię. No i nie jest przyjemnie z takim psem funkcjonować, to co tu dużo gadać.
Pies może się też tarzać tak po prostu, w danej chwili ma ochotę, tak, się tam, nie wiem, coś go swędzieć może, oczywiście może być takie zachowanie związane z potrzebą chwili, kompletnie nie związane jakby z niczym innym, z czymś konkretnym, tak? Informacje na temat e-booków, warsztatów i webinarów oraz możliwości ich zakupu znajdziesz na stronie www.comowipies.pl w zakładce sklep.
Czyli może po prostu chcieć się dosłownie podrapać po pleckach, sprawić sobie jakąś ulgę, jakąś przyjemność. Natomiast czasami psy mogą chcieć się chłodzić w ten sposób, zwłaszcza jeśli wcześniej się mocno zmęczyły, przegrzały, biegały, to jak najbardziej czasem obserwujemy takie zachowanie w tym celu, ale częściej jest to próba rozładowania stresu, bądź też zostawienie zapachu innemu psu do informacji, czyli taki trochę sygnał demonstracyjny, który mówi: tu byłam, tu jest moja przestrzeń i tutaj pachnie mną. Niektóre psy wręcz robią to tuż przed drugim psem, co może być nieco irytujące dla niego również i powodować chęć wejścia w konflikt. Oczywiście no jeszcze tutaj jest kolejna przyczyna, kolejny powód, czyli właśnie tak jak Irek wspomniał, tarzanie się w zapachu. Czasami, zwłaszcza jeśli masz psa rasy bardziej pierwotnej, może to być taka chęć jakby zamaskowania swojego zapachu, żeby pachnieć trochę inaczej, a niekoniecznie sobą, czyli być takim trochę incognito.
Albo na przykład jak wykąpiesz psa w super pachnącym szamponiku i on zapragnie po prostu znów pachnieć inaczej, a nie tak, swojsko.
Tak. Swojsko. <laughs> Tym bardziej, że pachnące szamponiki, pamiętaj, że pies czuje jeszcze mocniej niż ty, więc jeśli ty czujesz wyraźniej ten zapach, no to znaczy, że twój pies po prostu się męczy z tym. Także też jakby wybierając te szamponiki, to ja bym wybierała te bezzapachowe, neutralne po prostu właśnie.
Tak, neutralnym zupełnie zapachu. Zapraszamy Cię teraz do obejrzenia nagrania właśnie z tarzania się.
Kiedy już wiesz, jak wygląda to zachowanie, podziel się w komentarzu, czy Twój pies to robi, w jakich sytuacjach to obserwujesz, jak często właśnie sięga do tego zachowania. Ciekawi nas Twoja opinia na ten temat, właśnie o tym, co się dowiedziałaś, dowiedziałeś, co to oznacza od nas. Czy się zgadzasz, czy nie zgadzasz, jeśli tak, to dlaczego? I oczywiście zapraszamy do merytorycznej dyskusji. Natomiast jeśli chcesz dowiedzieć się jeszcze więcej o psiej komunikacji, to zapraszamy Cię do obejrzenia tego filmiku. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć!